Witam serdecznie, Konrad Błaszak z tej strony, a dzisiaj ze mną ten oto Luj, no oczywiście, że trzeba odpowiedzieć Luj, czyli jak tutaj widzicie Oppo Reno dziesięć Pro pięć G, czyli smartfon z takiej średniej, wyższej półki, kosztujący nominalnie wyjściowo trzy tysiące, który ma nas do siebie przekonać. Czy mnie przekonał? Czy ma coś, coś jeszcze oprócz całkiem fajny, całkiem ładny wygląd? No kurczę, coś tam ma. A czy to jest ciekawy smartfon? No nie wiem właśnie. Sprawdźmy to. Oppo Reno dziesięć Pro pięć G to jest smartfon moim zdaniem, który ma naprawdę bardzo dużo zalet, ale ma też trochę wad, które moim zdaniem no, są dość ważne. Zacznijmy jednak od plusów. Smartfon moim zdaniem wygląda całkiem atrakcyjnie. Jest wersja szara, jest wersja fioletowa, chociaż ja bym ją nazwał bardziej różową, ale ta szara wygląda ładnie, fajnie się bardzo mieni, ramka wygląda na ameliniową, że tak powiem, ale to jest tworzywo. Całkiem ładne, połyskujące tworzywo, nie wiem jak będzie się rysować przy dłuższym użytkowaniu, mi przez te powiedzmy plus minus dwa tygodnie było, było ok u mnie. E, wizualnie naprawdę ok, ta wyspa aparatów jakaś troszkę inna jest niż standardowo, więc też może, może się podobać. Co mi się troszkę nie podoba, to jest fakt, że nie ma etui w zestawie. Jeżeli bym kupił ten smartfon, dostałbym ten smartfon, pierwsze co bym zrobił, to kupił sobie etui takie najzwyklejsze, gumowe, e, ponieważ ten smartfon wydaje mi się dość, mm, dość śliski. Niby to nie jest jakieś super śliskie mm, szkło czy cokolwiek, ale jednak on mi się wydaje dość śliski. Nie czułem pewności takiej w ręce, jak go, jak go trzymałem, więc pierwsze co bym zrobił, Pierwsze co bym zrobił, to bym kupił etui takie typowo gumowe, żeby to jednak troszkę, e, troszkę poprawić. Z tyłu jest też szkło, ale nie wydaje się aż takie śliskie, tak jak mówiłem. Dobra, jeśli chodzi o dalsze plusy, jest dobrze, jeśli chodzi o nakładkę systemową moim zdaniem. I to naprawdę jest fajnie. Chińczycy kojarzą się z średnimi nakładkami systemowymi, nie oszukujmy się. Jak wszyscy się nauczyliśmy po Oppo, kiedyś może, ale bardziej po Xiaomi i tych wszystkich takich podobnych, że ta nakładka to wygląda tragicznie. Połowa jest po chińsku, połowa po angielsku i coś tam po polsku. Wiem, że tu już trzy połowy dochodzą, no ale tak to wygląda. A tu jest naprawdę fajnie. Możemy sobie zmienić na przykład taki A O D, Always on Display. Możemy sobie zmienić ogrom rzeczy tutaj. Możemy sobie tapety, możemy sobie motywy jakieś tam poustawiać, możemy sobie czcionki zmienić, ikony, kolory, które nas, nie wiem, ja, mnie, ja bym chciał takie kolory.
Albo takie, albo takie. No, możemy sobie tego pozmieniać. E, jest tego naprawdę sporo. Animacje odcisku palca, widzicie? Taką chcę. Ja z takiej korzystam, taka mi się podoba. Podświetlenie krawędzi można ustawić i to jest bardzo fajne. Jest ogrom możliwości, e, ogrom możliwości ustawienia wszystkiego. Są gesty, które działają też całkiem, całkiem fajnie. To jest, o widzicie, aparat. E, I jeśli chodzi o drugi duży plus, to jest nim nakładka systemowa, która jest naprawdę fajna i mnie chyba przekonuje do siebie. E, Oppo pod tym względem, co mnie nie przekonuje, to zobaczcie tych aplikacji, ile mamy. Wiecie, które są moje? Tych kilka tutaj, a te tutaj, to za przeproszeniem szajs, który jest zainstalowany standardowo przez producenta. Go się da usunąć oczywiście, ale go specjalnie nie, usu- nie usuwałem, żeby Wam pokazać. Ale tego jest ogrom i fajnie było, żeby tego nie było. Fajnie by było, żeby tego nie było, jak to mówią, albo fajnie by było, gdyby mnie Oppo spytało, a po prostu to jest instalowane, czy tego chcę, czy nie chcę, jest i tyle. Ja muszę potem bawić się, żeby to usuwać, jeżeli mi to przeszkadza, a na pewno będzie Wam to przeszkadzać, bo tego jest po prostu ogrom, więc na minus. Jest Always on Display, to już mówiłem, super. Jest też fajna moc, jest też fajna wydajność. To jest sprzęt, który kosztuje nominalnie trzy tysiące wyjściowo. Teraz widzę go w promocjach za jakieś dwa tysiące siedemset i on ma procesor Snapdragona, ale to nie jest jakby flagowiec, to nie jest podejście Xiaomi właśnie, że czy innych Chińczyków dajmy najwięcej mocy, to jest trochę inne, mm, trochę inne podejście. I tutaj mamy Snapdragona siedem siedem osiem G pięć G plus dwunastkę ramu i pamięć dwieście pięćdziesiąt sześć U F S dwa dwa. Mm, możecie sobie tutaj zobaczyć. No i to nie jest najmocniejszy, yy, najmocniejsza konfiguracja. To nie jest jakby jakiś tam luj pogromca, który po prostu zniszczy w benchmarkach wszystkich. Za dwa tysiące siedemset, za trzy tysiące oczekiwałbym czasem trochę czegoś lepszego, mocniejszego, ale z drugiej strony optymalizacja stoi naprawdę na dobrym poziomie i mi się nie zdarzyło, żeby ten smartfon mnie e, zawiódł, żeby ten smartfon mnie... Mam wyłączone sieć, dlatego nic tam nie będzie się w, w, ładować, żeby ten smartfon mnie zirytował, żeby ten smartfon mnie, mm, mnie wkurzał, mi przeszkadzał. Naprawdę optymalizacja stoi na dobrym poziomie i to jest kolejna zaleta Oppo, że do tego systemu się przykładają. Nie tylko, żeby on wyglądał ładnie, żeby było dużo możliwości personalizacji, ale żeby on też działał dobrze i to moim zdaniem jest na duży, e, duży plus.
Co jeszcze? Bo tych plusów trochę mamy. Plusem moim zdaniem jest aparat. Ja Wam wrzucę oczywiście kilka zdjęć, ale ten aparat moim zdaniem kolokwialnie daje radę. Główna jednostka, mamy tutaj, pokażę Wam, mamy tutaj, jak widzicie, trzy oczka. Trzy oczka. Główne oczko to jest pięćdziesiąt megapikseli, jeden osiem, e, detekcja fazy i optyczna stabilizacja obrazu. E, telefoto trzydzieści dwa megapiksele, i światło dwa zero i ósemka ultra wide, super szerokokątny, ultra szerokokątny, światło dwa dwa. Z przodu mamy trzydzieści dwa megapiksele, o tutaj, ze światłem dwa cztery. I patrząc na te zdjęcia, moim zdaniem one są naprawdę bardzo przyzwoite. To nie jest jakaś topka, to nie jest jakiś aparat, który mnie tam, wiecie, kupuje i przekonuje do siebie i, i mówię wow, biorę dla aparatu. Ale to jest aparat, który starczy moim zdaniem zdecydowanej większości osób, bo po prostu on daje radę. Ja Wam wrzucę zaraz kilka zdjęć, żebyście mogli sami zobaczyć. Ale dla mnie naprawdę cholernie, e, solidny aparat. Nie jest to nic wybitnego. Pamiętajcie, za trzy tysiące sądzę, żebym znalazł coś trochę lepszego, ale jest naprawdę solidny, mm, solidny aparat. Ocencie, zobaczcie zdjęcia i sami stwierdźcie, czy to jest coś dla Was. Dobra, i tutaj przechodzimy już do rzeczy trochę na plus, a trochę na minus. Bateria. Bateria z jednej strony ma cztery tysiące sześćset, co jest nieco małą wartością w porównaniu do dzisiejszych czasów, jak mogliście przed chwilą zobaczyć, ale ma osiemdziesiąt watów i ładowarka jest w zestawie, więc to jest jakby zdecydowanie na plus. Więc pod tym względem to się będzie ładować około trzydziestu minut, trzydzieści kilka minut, cała bateria, więc to jest coś takiego jak mam u siebie w Motorola, czyli ta bateria nie jest najbardziej długodystansowa, nie jest najbardziej porażającym, świetnym elementem, ale za to idę sobie do kibelka, podłączę ją, wychodzę i telefon jest yy, naładowany o te kilkadziesiąt spokojnie procent. Spokojnie bateria starczy Wam na cały dzień. Yy, raczej bym nie liczył na większe jakieś cztery pięć godzin sotu, zależy od użytkowania i to tyle. Nie jest źle, szybkie ładowanie jest, ale to nie jest jakiś długodystansowiec, który mógłby się chwalić świetną baterią. Fajny też jest ekran. Ekran mamy tutaj, ale też ma pewien minusik. Już Wam do mówię. Ekran mamy tutaj AMOLEDowy, ekran tutaj mamy sześć siedem cala, Full H D plus, sto dwadzieścia herców, H D R dziesięć, w piku dziewięćset pięćdziesiąt nitów nawet znalazłem informację. I z jednej strony to jest dobre, Mm, dobry ekran, naprawdę ładny. Możecie sobie tutaj zobaczyć, kolorki są bardzo przyzwoite. Te ich tapety też dają radę, wszystko wygląda fajnie, ekran jest czytelny, ale te dziewięćset pięćdziesiąt nitów w pełnym słońcu mogło być nieco za mało. Polska jaka jest, taka jest teraz jesienią, więc ja tutaj pełnego słońca to widziałem jak świnia niebo, czyli już jakiś, jakiś czas temu, ale patrząc po parametrach mogłoby być po prostu trochę, mm, trochę lepiej. No niestety. Co jeszcze? Nie ma tutaj w telefonie za trzy tysiące, przypomnijmy, żadnego certyfikatu wodoszczelności. Jest to jakiś tam mały minus, nie przeszkadza nie wiadomo jak, ale jednak y, mi by to troszeczkę, mnie by to troszeczkę irytowało. Irytuje mnie też głośnik, który jest monogłośnikiem. Nie mamy tutaj też mini jacka, to tam jestem przyzwyczajony już, ale mamy tylko jeden głośnik do słuchania muzyki, który moim zdaniem gra mocno tak sobie. Nie jest to jakkolwiek głośnik jeden, ale wybitny, jest głośnik bardzo przeciętny, więc jak jesteście fanami imprez w autobusie, no to to jest telefon zdecydowanie nie dla Was. Musicie o tym pamiętać. I słuchając tej recenzji możecie powiedzieć, no to to jest kurczę fajny telefon w sumie, nie? No czego, co mu brakuje? Super, nic tylko iść i brać. No właśnie i tak z jednej strony tak, a z drugiej mam pewne obiekcje. Przede wszystkim jest też smartfon, który jest trochę tańszy, bo kosztuje, e, kosztuje, już Wam mówię ile kosztuje teraz, dwa tysiące, więc jest zauważalnie tańszy. Oppo Reno dziesięć. On jest słabszy, on ma Mediateka, więc nie ma Snapdragona, co jest dla wielu ogromnym minusem. Dla mnie nie jest aż takim mm, elementem przeszkadzającym, ale on ma baterię pięć tysięcy na przykład. Fajnie, żeby tutaj taka była. On ma na przykład głośniki stereo i tego kompletnie nie rozumiem, czemu tutaj nie ma. Ma sześćdziesiąt siedem watów, więc mniej, tu jest więcej, ale gdy było pięć tysięcy i głośniki stereo, no nie wiem, to są dwie decyzje, których nie jestem w stanie e, do końca, mm, do końca zrozumieć. Ma trochę inny aparat główny, bo sześćdziesiąt cztery megapiksele, ale e, no nie wiem jak z jego jak-, jakością, więc nie mogę ocenić, czy to jest lepszy, czy, e, czy gorszy jakby mm, pod tym względem. Ale no, jest to sprzęt, który ma te dwie zalety, których ten nie ma i to jest bardzo dziwna decyzja. Poza tym mm, dwa siedemset mówiłem, tak? dwa siedemset. To jest, wydaje mi się, trochę dużo, szczególnie, że ostatnio testowałem OnePlusa Norda trzy, który też jest, jak wszyscy wiemy, Oppo, OnePlus, Vivo, to wszystko jedna banda. Testowałem OnePlusa Norda trzy, który ma co prawda procesor Mediateka, co dla wielu może być tym, jak już wspomniałem, może być minusem, ale ma dużo mocniejszy procesor Mediateka. Kosztuje mniej, bo można wersję szesnaście ramu. Przypominam, ten ma dwana-, o, nie, nie wspomniałem, ten ma dwanaście ramu i to super, bo naprawdę trzyma te mm, aplikacje w pamięci dobrze, mm, nie przeszkadza, nie, ni-, nic tam nie, nie irytuje. Jeśli chodzi o wydajność, to wspomniałem, ale możemy kupić Za dwa tysiące trzysta wersja szesnaście ramu dwieście pięćdziesiąt sześć, e, OnePlusa, sześć siedemdziesiąt cztery cale, sześć siedemdziesiąt cztery cala ekran, więc niedużo, e, niedużo większy, trochę, trochę bardziej kanciasty. Ten, przyznać muszę, że jest trochę bardziej zaoblony, trochę ładniejszy, trochę bardziej topowo może wygląda. Tamten jest taki bardziej płaski, to też nie pasowało mi jakoś super, ale kosztuje mniej, ma więcej ramu, ma moim zdaniem lepszy aparat. E, z tego co widzę, ma też pamięć szybszą. Kurczę, ma głośniki stereo, ma baterię pięć tysięcy. Kurczę. Nie wiem, jakby myślałem o tym telefonie bardzo długo, bo z jednej strony to jest telefon, który bardzo po prostu dobrze mi się korzystało. On nie, nie irytuje, on nie przeszkadza, on, on działa dobrze, e, nic w nim nie wkurza, że tak powiem. Ja sobie odpalałem go, korzystałem i tyle. Nie było tak, że się irytowałem. Smartfon przyjemny, smartfon ładny, smartfon dobrze działający z przyzwoitym, e, aparatem i kilkoma, kilkoma jakby minusami. Z drugiej strony w tej cenie za cholerę bym tego nie wziął. Wziąłbym właśnie tego, e, OnePlusa Norda, który moim zdaniem jest nie dość, że tańszy, to lepszy. I jeszcze ma ładniejsze kolorki. To też jest plusem. Więc Oppo ma dużo bardzo fajnych telefonów, bo bardzo wiele telefonów Oppo chwaliłem, jak, e, obserwujecie mój kanał, ale ten, nie wiem, tego nie jestem w stanie do końca pochwalić. To nie jest zły telefon, żebyście mnie źle nie zrozumieli. To nie jest telefon, który powiedzmy, tragedia, nie bierzcie, jak wam dadzą, to spalcie, wyrzućcie. To jest telefon, który was nie będzie wkurzał, który po prostu działa dobrze, większość rzeczy ma naprawdę na przyzwoitym poziomie. A i to jest też telefon, który ma jakieś tam minusy, który jest moim zdaniem średnio wyceniony, bo za trzy tysiące to jest dużo. Jakby on startował z dwa i pół i by teraz był w promocjach za około dwójkę, dużo by byłby atrakcyjniejszy. E, a jak nie? Jak jest kosztuje za dwa siedemset, jak nawet dwa i pół będzie kosztował? No nie wiem, nie znajduję argumentów, żeby wybrać właśnie ten telefon. Może się mylę, może ja się nie znam, może czegoś nie zauważyłem. Dajcie znać, co myślicie, ale wydaje mi się, że za dwa siedemset nie jest to najlepszy wybór. Chociaż telefon sam w sobie bardzo fajny. Pozdro!